Dzisiaj zrobimy sok dla tych, którzy lubią, których może pasją jest zdrowe odżywianie, zdrowy tryb życia, dla osób, które wolą zapobiegać chorobom, niż je później leczyć. Powiem Wam, w czym może nam pomóc taki sok, przed czym nas może uchronić i dla kogo nie jest wskazany. Pietruszka znana jest każdemu. Dzisiaj skupię się na natce pietruszki, którą uwielbiam za jej niepowtarzalny i silny zapach i oczywiście cudowny smak. Używam jej do zup, do sałatek, wykorzystuję do marynowania różnych potraw i jak widzicie, robię soki. Do przygotowania dobrego soku potrzebna będzie wyciskarka. Ja mogę polecić wy-, wyciskarkę Revo osiemset trzydzieści. Link zniżkowy będziecie mieli w opisie filmu. Także jeśli chcecie nabyć taką wyciskarkę, to zapraszam. Nie jest tania, ale warto. I teraz tak, jeśli wyciskacie, e, takie produkty jak natka pietruszki, seler, bluszczyk kurdybanek bądź jakiekolwiek inne zioła, to należy je na pewno dobrze umyć i na chwilę, na chwilę, moim zdaniem nawet na godzinę, zamoczyć w wodzie, żeby one nabrały po prostu takiego wigoru, żeby nie były suche. I jeśli wyciskacie w wyciskarce, której ja używam, czyli Kuvings Revo osiemset trzydzieści, nie musicie kroić, em, tej natki. Ja po prostu już tak z marszu pokroiłam, em, tą natkę pietruszki, żeby było łatwiej wrzucać mi do wyciskarki, ale, e, kroić jakoś specjalnie tej natki nie trzeba. Natka pietruszki to eksplozja witamin, bardzo dużo witaminy C, witamina A, witamina K. E, później sobie, e, troszeczkę więcej na temat tych witamin opowiemy. Zawiera też dużo żelaza, wapnia, cynku, magnezu. Picie soku z dodatkiem natki pietruszki pozwala nam uchronić się przed anemią, przed chorobami serca, niestrawnościami. Sok z pietruszki przeciwdziała występowaniu nowotworów, poprawia kondycję skóry. Można krótko powiedzieć, że nas odmładza, korzystnie wpływa na układ moczowy, zapobiega chorobom nerek, a także będzie pomocny dla osób, którzy mają problem z nadwagą. Sok z dodatkiem pietruszki zawiera bardzo dużo substancji mineralnych, o które ciężko w innych na przykład produktach, które zjadamy na co dzień. I możemy wymienić na przykład tutaj krzem, jod, żelazo, wapń, cynk, magnez. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie te witaminy i minerały są nam potrzebne do prawidłowego funkcjonowania. Na pewno zdarzyło się Wam słyszeć, że ktoś przyjmuje jakąś witaminę i ona się w ogóle nie wchłania.
A to dlatego, że zabrakło na przykład jakiegoś innego, drugiego czynnika, który ułatwia wchłanianie witamin. A jeśli jesteśmy już przy witaminach, to natka pietruszki zawiera bardzo duże ilości witaminy C, trzy razy więcej niż cytrusy, biorąc pod uwagę sto gramów. Obecnie mamy taki czas, że zbliża się jesień, a jakie czekają nas niespodzianki na jesieni, to my jeszcze nie wiemy, możemy się tylko domyślać, więc należy się uodparniać i sok z natki pietruszki jest naprawdę idealnym napojem do tego, żeby wzmocnić nasz organizm, chroniąc go przed bakteriami i wirusami. Warto tutaj wspomnieć o apigeninie. Jest to taki związek zawarty w pietruszce, który ogranicza rozwój guzów piersi, ma pozytywny wpływ na nasz mózg, na nasze serce i łagodzi stany zapalne. sto gram naci zawiera tysiąc sześćset mikrograma witaminy K, a jak wiemy, witamina K odpowiada za krzepnięcie krwi. Jeśli mamy jej zbyt mało, rany wolno się goją, natomiast kobiety mogą mieć na przykład obfite miesiączki. Ostatnio na swojej drodze spotkałam kilka osób, które mają zwyrodnienie plamki żółtej, zaćmę i ogólnie problemy z wzrokiem. To polecam taki sok z dodatkiem natki pietruszki i nie sprawimy tutaj cudów, że pozbędziemy się tych chorób, ale przynajmniej ze względu na witaminę A złagodzimy skutki, a w niektórych przypadkach możemy nie dopuścić bądź opóźnić dane przypadłości. Należy wspomnieć o witaminach z grupy B, zwłaszcza o kwasie foliowym, o witaminie B dwanaście. Pietruszka może uchronić nas przed anemią, oczywiście jeśli anemia wynika z braku żelaza. Na pewno spotkaliście się z taką sytuacją, że pomimo iż przyjmujecie żelazo, to ono się nie wchłania i natka pietruszki jest takim bardzo dobrym przykładem, że czasami, żeby coś zagrało, musi występować więcej czynników niż jeden. Natka pietruszki, tak jak już wcześniej wspomniałam, zawiera witaminę C i kwas foliowy i to właśnie powoduje, że mamy zwiększoną wchłanialność żelaza z potrawy. Teraz Was na pewno zaskoczę, mówiąc, że sok z natki pietruszki zawiera więcej wapnia niż mleko, więc tym samym wzmacniamy kości i zęby. Teraz powiem jak w reklamie. Jeśli chcesz zadbać o swoją cerę, to sięgaj po sok z natki pietruszki. Pietruszka zawiera cynk, żelazo i witaminę C i ta trójca pomoże w walce z trądzikiem, przyspieszy gojenie ran i nawet może zapobiec żylakom. Napój z pietruszki ma działanie moczopędne, więc przyspiesza wydalanie toksyn z organizmu. Może nas uchronić przed chorobami nerek, chorobami reumatycznymi. Ja część soku z pietruszki zamrażam, robię też tak z sokiem z pokrzywy. Zalecana dzienna dawka napoju z pietruszki nie powinna przekraczać pięciu mililitrów. Jeśli natomiast masz niedobory witamin, można zwiększyć dawkę do dziesięciu mililitrów. Ja oczywiście tego soku stricto, takiego z natki pietruszki piję dużo więcej, ale jak widzieliście, połączyłam go z sokiem z jabłek. I tak właśnie należy pić sok z pietruszki w połączeniu z innymi warzywami bądź owocami. Mogą to być buraczki, marchew lub sok pomidorowy. Na koniec należy powiedzieć, że sok z natki pietruszki nie jest dla wszystkich, a przynajmniej nie w nadmiarze. Osoby, które mają problemy z nerkami, przed włączeniem go do diety powinny skonsultować się z lekarzem. Osoby cierpiące na zakrzepicę też powinny uważać z tym sokiem. I pomimo tego, że natka pietruszki zawiera dużo kwasu foliowego i dużo żelaza i wydawałoby się, że jest to idealny sok dla kobiet w ciąży, to nadmiar takiego soku może przyczynić się do poronienia ze względu na dużą zawartość apiolu. Mam nadzieję, że na końcu nie przestraszyłam Was, nie miałam takiego zamiaru, tylko czasami wolę chuchać na zimne. No cóż, kochani, podsumowując, picie soku z natki pietruszki to mnóstwo niezbędnych mikro i makroelementów oraz witamin. I najlepiej, żeby ta natka pietruszki rosła u Was w ogrodzie. Jeśli zainteresował Was film, to poproszę o subskrypcję, łapkę w górę i kwiatka w komentarzu. A teraz dziękuję bardzo i do usłyszenia.